Witam. Znowu nowy teren. 23 marca. Krótki wypadzik, o 12 muszę być w domu. Taki teren ciekawy. Już troszkę podjechałem od domu. Tak sobie idę tu. Coś mi tam sterczy. Piękna korona. Ale tak stąd już widzę, że chyba będzie zeszłoroczny. Przeleżał sobie. O, ładny zrzucik będzie. W końcu. Parę wyjść na pusto. No, stary. Zarośnięty w paprotce. Ale co to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastak. Się zakamuflował pięknie. Przeczekał roczek. No to podnosimy. No takie 2 kilo. Ale piękna forma. Naprawdę bardzo ładny. Pięknie zachowany. Niezgryziony. Śliczna sztuka. No. Nie duży, ale taki naprawdę ładny. Dobra, lecę dalej. Pozdro.